Oddziały!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzie mamy ruszyć?
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
Twój rozkaz?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Bierzmy się do walki!
Jakieś niebezpieczeństwo? Nadchodzi sprawiedliwość.
Wskaż nam cel!
Służę światłości.
Czołem! Wskaż nam cel! Ruszyć!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Czołem! Gdzie mamy ruszyć? Masz kulkę! Ołów krzepi!
Służę światłości.
Wskaż nam cel! Gdzie mamy ruszyć?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel! Gdzie mamy ruszyć?
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
Bierzmy się do walki!
Służę światłości. Oczywiście. Nie trzeba mi się kłaniać.
Gdzie mamy ruszyć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wskaż nam cel!
Służę światłości.
Bierzmy się do walki! Gdzie mamy ruszyć? Czołem! Wskaż nam cel!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzie mamy ruszyć?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Bierzmy się do walki!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzie mamy ruszyć?
Witajcie, dzieci. Jestem Kel'Thuzad. Przynoszę wam ostrzeżenie. Odejdźcie stąd czym prędzej. Ciekawość sprowadzi na was tylko śmierć.
Czy to ty wywołałeś zarazę, nekromanto? Ten kult to też twoja sprawka?
Tak. Kazałem wyznawcom kultu potępionych rozwieść zakażone ziarno. Ale nie wszystko jest tylko moją zasługą.
Nie rozumiem.
Jestem sługą upiornego władcy Malganisa. To on zesłał plagę, która oczyści świat i sprawi, że ogarną go wieczne ciemności.
A z czego konkretnie zamierzacie ten świat oczyścić?
Z żyjących, rzecz jasna. Plan Malganisa zaczął już działać. Odszukaj go w Stratholme, jeśli potrzebujesz następnych dowodów.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wszystkie spichlerze są puste. Ziarno zostało już wysłane. Przybywamy za późno. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wskaż nam cel!
Służę światłości.
Czołem!
Światłość jest mą siłą.
Wskaż nam cel!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
Czołem!
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel! Czołem! Bierzmy się do walki!
Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
Ruszyć!
Na honor.
Wskaż nam cel!
Służę światłości.
Brzmi interesująco.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Służę światłości.
Gdzie mamy ruszyć? Słuszny wybór.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czołem!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Gdzie mamy ruszyć?
Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
Wskaż nam cel!
Służę światłości.
Słucham, przyjacielu.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki mamy plan?
Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Nie trzeba mi się kłaniać.
Naiwny głupcze. Moja śmierć nic nie zmieni na dłuższą metę, bo plaga zaczęła już ogarniać tę ziemię.